Cześć, cześć, cześć widzowie, witam was w pierwszym odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Przed chwilą był live'ik, właśnie skończyłem live'ika i nagrywam dla was ten, szybko ten filmik. Um, I pokażę wam tak naprawdę, co tu jest. Mamy tutaj takie co, mamy tu V I P-a, tu mamy takie coś, jeszcze Mailbox będzie niedługo. Tutaj, tutaj możecie odebrać swoje pety, którego, które przetransferowaliście. Um, I co jeszcze? Tu otworzę jedno jajeczko. Pokażę wam to animację tego. O, mam tu Umbrella Cata w ogóle. Jaki on jest dobry? On jest jakiś dobry? Nie, nie jest dobry. E, tu mamy taki word, taki word. O, mamy tu diamenciki. Taki, mamy tu Pets Equipped. Właśnie, zobaczmy, czy, czy mogę to... O, mogę. E, więc teraz mogę jeszcze jednego, więc weźmiemy sobie chyba Grinch Cata. Albo weź, da, weźmiemy sobie Grincha kolejnego. E, mamy taki. Tu są takie, mamy Egg Machine, tu już sobie pokupowałem kilka. Takie coś, takie coś. I na razie jestem tutaj. Ym. W ogóle tu mam Minefield. Tu jest, tu jest. Przejdźmy do szopy. Okej, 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 okej. O! Da. Um. Okej, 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 okej. Ojej. Dobra, przechodzimy, przechodzimy. Okej, okej. Lecimy szybko. O, i zdechłem. Lecimy dalej. Teraz w tą stronę. Dobra. Lecimy znowu prosto. Teraz pytanie, tutaj czy tutaj? Tutaj. O, dobra, tam już bym zginął. Prosto, będzie prosto, pro... Ojej. Ale jesteśmy blisko, jesteśmy blisko. A i widzowie, to wywalamy, to wywalamy i to wywa... to możemy zostawić. Pamiętajcie, jutro live'ik z Fortnite'a. O godzinie dziewiętnastej startujemy live'ika. Więc musisz być.
Dobra. I jeszcze tutaj, będzie jeszcze tutaj i będzie jeszcze tutaj, będzie jeszcze tutaj i teraz będzie tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Ojej. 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 Fajne bardzo jest ten nowy Pet Simulator, bardzo mi się podoba. Szczerze jest to moja ulubiona gierka teraz na Robloxie. I jakbyście chcieli zapytać, czy będzie, e, czy będziemy, czy będziemy nagrywać dalej e, kible, to powiem wam tyle, że chyba, znaczy ja sam będę grał, ale nie wiem, czy będę dla was to nagrywał. A to dostaliśmy Coins Potion, dostaliśmy pomarańcze i dostaliśmy um, jakieś tam enchanciki. Więc wracamy teraz do na spawnika. I ja już będę kończył ten odcinek, bo lecę nagrywać, znaczy nie nagrywać, tylko lecę co, robić co innego, też coś bardzo przydatnego. Uh, follow us on uh, hey, please verify on the signal before claim. Uh, get support the verify. Like the game, join and become groups, verify support. I teraz mogę to, dobra. Dostaliśmy Coins Potion. Tylko tyle. Okej, okej. Toggle locking. O, o, możemy zablokować. To blokujemy go. A. Czekajcie, bo mi się zbagowało. Się wystraszyłem trochę. Go. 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 No i dobra, na razie ich. Toggle. Dobra, mamy na razie. A, czekajcie, jeszcze zablokujmy sobie go. Ok. Ok. Nie da się w ogóle e, usuwać petów. Klony jakieś będą. O kurde. Dobra, mamy pięć potek.
O, tego damage potion. Weźmy sobie wszystkie. To możemy się wziąć. Tyle, nie? Dobra, widzowie, to na tyle z tego odcinka. Widzimy się w następnych odcinkach, gdzie będziemy sobie grali i tak w ogóle przychodzili. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Albo poczekajcie, może widzowie, jeszcze pootwieramy troszeczkę tych jajeczek, bo czemu by nie? Otwierajmy sobie jajeczka i zakończymy ten odcinek, bo trzeba też iść spać i tak w ogóle. No właśnie, teraz mówię takim pieszczotliwym głoskiem, bo po prostu tak lubię. No, mam nadzieję, że wpadniesz na live'a. Dobra. Hoverboardzik lecimy, y, szybko sfuzować się na goldeny i będzie bardzo dobrze, bardzo, bardzo, bardzo dobrze, bardzo, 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 bardzo dobrze. Tam jest fuse golden. O, mogę zrobić te y, piechy. Jest, mamy jednak golden pieska. O, mogę zrobić golden corgiego. O, ja bym też golden corgi. Pięknie, dobra. Czekajcie, czy da się... Kurde, nie da się ich usunąć niestety. No i dobra, widzowie, szybko tutaj telefonujemy się tam na spawnika. I widzimy się w następnych odcinkach z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Narka.